Jestem B H P-owcem w pewnej firmie, nadzoruję ponad dwustu pracowników. Powiem tak. Kierowcy ciężarówek to są największe matoły, z jakimi w życiu pracowałem. Większość z tych ludzi ma problem z pisaniem i czytaniem, a ja muszę ich uczyć zasad B H P i bezpiecznej jazdy. Nie da się! Chociażbym wychodził z siebie i stawał obok, to się kurwa nie da. Im się mózgi resetują metr za progiem sali szkoleniowej. Codziennością jest, że oni nie zdają prostych testów po szkoleniu. Nawet jak im dyktuję odpowiedzi, to źle zaznaczają i nie zdają. Wszystkie szkolenia jak krew w piach. Oni kurwa nie są w stanie przyswoić żadnych zasad B H P. Mają zdrowie i życie innych ludzi kompletnie za nic. Tłukę im do tych zakutych łbów, że zdrowie i życie człowieka jest bezcenne i że muszą uważać na innych na drodze, bo nie mają z nimi szans. Myślicie, że to coś daje? Mamy czterdzieści wypadków przy pracy rocznie. Najgłupszy wypadek przy pracy kierowcy w mojej historii? Proszę. Facet olał zalecenia ze szkolenia, nie stosował się do instrukcji producenta pasów do mocowania ładunków. On wie lepiej, bo pracuje dziesięć lat. Tak kurwa naciągnął pas rurką, że jak go odpinał, to pas wystrzelił jak kusza i mu uciął palec. Nie jestem w stanie nauczyć tych durni do zapinania pasów. Oni uważają, że nie trzeba zapinać pasów jadąc ciężarówką. Facet zjechał z drogi do rowu. Wyjebało go z siedzenia i tak przypierdolił głową w podsufitkę, że połamał kręgi. Najtrudniejsza branża świata. Ludzie, trzymajcie mnie, bo mi rozwali bebech ze śmiechu. Kierowcą tira nie zostaje się, jak masz skończoną astronomię na Uniwersytecie Jagiellońskim. Kierowcą tira zostaje się, jak nie potrafi się robić w życiu kurwa nic. Ci goście byli w stanie przyswoić tylko umiejętność kręcenia kółkiem. osiemdziesiąt procent kierowców ma szkołę, uwaga, podstawową. A co robią kierowcy ciężarówek? Każdy, kto jeździ, widzi. Mają w dupie wszystkich. Zajeżdżanie drogi na autostradach, bo sobie robią wyprzedzanie wyścigi słoni na tempomatach, bo jeden ma osiemdziesiąt dziewięć przecinek pięć, a drugi ma osiemdziesiąt dziewięć przecinek siedem kilometrów na godzinę, więc go wyprzedza, bo policzył, że na dziesięć tysięcy kilometrów zaoszczędzi cztery minuty. Szeryfowanie na zwężkach i utrudnianie jazdy innym? Proszę. Opona mu pęknie, to ją pierdolnie do lasu w krzaki albo zostawi na środku autostrady, żeby się ktoś na niej rozjebał. Włączcie sobie C B Radio i posłuchajcie rozmów kierowców ciężarówek. To jest taki rynsztok, że warszawski furman dostaje opadu szczęki. Do tego dochodzą kradzieże paliwa. Każdy kierowca tira kradnie paliwo ze swojego samochodu. U nas montuje się dziesiątki zabezpieczeń na auta, żeby nie kradli. Ale zawsze jesteśmy krok za nimi. Zawsze znajdą sposób, żeby spuścić. Jak wam tirowiec powie, że nie kradnie, to go zapytajcie po chuj mu plastikowe bańki na pace. Kolejna rzecz, alkohol. Codziennie rano dymam przez firmę z alkomatem. Muszę, kurwa, nie mam wyjścia! Ci ludzie są nieodpowiedzialni. Jak się zapomnę i ich nie sprawdzę, to się napierdolą po pracy jak stonka po opryskach. Nie piją w pracy, ale przychodzą w takim stanie, że ja biorę gościa na dmuchawkę o dwunastej w południe, wychodzi wynik złoty dziewięćdziesiąt. Pytam się, o co chodzi, on nie pił alkoholu. Gniotę go to mówię, wczoraj wypił sześć mocnych piw. Litrowych. Ale przecież piwo to nie alkohol. Nie ma tygodnia, żeby nie złapać kierowcy, który przyszedł napierdolony do pracy.
U nas tego nie ma, bo nasza branża cechuje się tym, że nie śpią w trasie, bo objeżdżają wszystko w jeden dzień pracy, ale co jeszcze robią tirowcy w innych firmach? Zgadzają się na każde zbydlęcenie, jakie zaserwuje im pracodawca. Wymyślono prawo o czasie pracy kierowców, które ma chronić innych przed nich zmęczeniem oraz ich samych przed nimi samymi. A to bydło to prawo łamie. Grzebią przy tachografach, kombinują z kartami kierowcy, śpią na pachach, leją na koło, srają w krzakach jak zwierzęta, myją się pod kranami na stacjach benzynowych i wpierdalają karmę dla psów. Nie ma takiego upodlenia, jakiego nie zniosą, bo to są po prostu kurwa takie prymitywy. Kierowca to nie jest najcięższy zawód, kierowca to jest stan umysłu. Oni sami utrudniają sobie ten zawód, bo sami zgadzają się na takie traktowanie. Na koniec dodam, żeby być sprawiedliwym, znam paru kierowców swoich pracowników, którzy na szczęście są wyjątkami od tego, co napisałem, ale niestety tych prawdziwych fakowców na poziomie można policzyć na palcach może dwóch rąk.